W ostatnim odcinku Czego nie wiecie o Energylandii pokazaliśmy Wam artystyczną część naszego parku, czyli pracownię stolarską oraz dzieła, które w niej powstają. Kontynuacją tego tematu będzie dzisiejszy odcinek, w którym odwiedzimy pracownię, ale rzeźbiarską. To właśnie tutaj powstają figury z żywicy plastycznej, które zdobią całą Energylandię. Pracownia zajmuje się także renowacją innych elementów żywicznych oraz tworzeniem dekoracji w technologii betonowej.
Jak co roku w okresie zimowym nasza praca polega w zasadzie na tym samym, czyli odnawianiu urządzeń w głównej mierze pływających. Tuż po zakończeniu sezonu odnawialiśmy fotele z takich atrakcji jak Space Gun, Aztec Swing oraz Space Booster. Aktualnie przywracamy blask łodziom i tratwom.
Na czym polega renowacja żywicznych elementów atrakcji?
Renowacja przykładowej łodzi Splash Battle polega na demontażu ławek, armatek oraz podłóg, następnie usunięciu starego, zniszczonego lakieru. Przygotowujemy łódź do nałożenia podkładu, czyli oklejamy koła oraz elementy niemalowane. Następnie nakładamy podkład, czyli szpachlę natryskową. Kolejny etap to już jest malowanie właściwym lakierem oraz zabezpieczenie łodzi lakierem bezbarwnym.
Powróćmy do tematu tworzenia nowych dekoracji. Każdy element dekoracyjny w pierwszej kolejności musi zostać zaprojektowany.
Oprócz dekoracji z żywicy plastycznej zajmuję się również dekoracjami w technologii betonowej i projektowaniem również tych dekoracji w technologii betonowej. Jeśli chodzi o skalę trudności, rzeźby z betonu są dużo trudniejsze. Trzeba najpierw kształt wyspawać ze stali, z drutu stalowego, potem obłożyć siatką, nałożyć beton, najpierw pierwszą warstwę, potem drugą i w tej dopiero zaczyna się cała zabawa.
Choć pracy przy nich sporo, efekt jest oszałamiający. A nasze dzieła będziecie mogli oceniać przez cały sezon. Gdy okres zimowy zakończy się, a Energylandia otworzy już swoje bramy, by powitać pierwszych w 2019 roku gości, pracownia rzeźbiarska ruszy z tworzeniem zupełnie nowych figur.